Król Kacper.
Patrzcie, jaka gwiazda światłem swoim miga, pewnie dla uczczenia Pana swego ściga.
I w godzinę śmierci naszej.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
Zaczyna się nasze śmiałe i radosne kroczenie do Betlejem. W kolędzie bracia, patrzcie jeno, słyszymy, krokiem śmiałym i wesołym śpieszmy i uderzmy czołem przed Panem w Betlejem. Właśnie ta kolęda zachęca nas do śmiałego i radosnego wyruszenia, aby oddać pokłon Panu w Betlejem. A nasze warszawskie Betlejem znajduje się na Placu Piłsudskiego. Tam będziemy oddawać pokłony Jezusowi. Nasza droga będzie przemierzała Placem Zamkowym, ulicą Krakowskie Przedmieście, ulicą Królewską, na Plac Piłsudskiego. Wyrusza król afrykański, król Baltazar na swoim wielbłądzie. Przed nim jest jego, jego flaga. Jest też tablicowo Afryki, ogłaszający, że jest to właśnie ten orszak afrykański. Na samym przedzie naszego orszaku jest gwiazdor, to za nim tak naprawdę podążamy. Za gwiazdą, która w sposób cudowny królom oznajmiła, że w Betlejem narodził się Jezus. Betlejem, mieście Dawidowym. Betlejem, czyli w domu chleba z hebrajskiego. W tym Betlejem narodził się również Dawid, z którego pokolenia pochodził Józef, święty Józef. Dlatego do Betlejem musieli zmierzać w czasie spisu ludności. Pan Jezus w przyszłości też będzie właśnie chlebem żywym. Betlejem, dom chleba. Pan Jezus w czasie Eucharystii daje się nam jako chleb żywy. Za gwiazdorem jest chorąży. W tym roku też dołączył do nas Turoń, śmierć, anioł i diabeł. Chcemy podkreślić właśnie rolę kolędowania. Dlatego za gwiazdorem są te postacie. Turoń, śmierć, anioł i diabeł.
Drabina Jakubowa. Za nimi podąża kardynał, chorąży i szef straży. Orszaki ustawiają się w bardzo określonym porządku. Jest flagowy na przedzie z dużą flagą, tablicowy. W orszaku afrykańskim jest, są trzy osoby przebrane za wielbłądy. Król afrykański na wielbłądzie, darowi Afryki, którzy w imieniu króla złożą Jezusowi dary. Później jest koordynator kolumny, flagowi Afryki, dwórki Afry- Afryki, wojownicy, flagowi oraz młodzież salezjańska z flagami misyjnych krajów. Orszak Afryka, afrykański wyruszył na dobre. Będzie przemierzał trudną i niebezpieczną drogą, ale mamy nadzieję, że dotrze bezpiecznie do celu. Prowadzi go gwiazda. Prowadzą aniołowie. Nie może im się stać nic złego. Za orszakiem afrykańskim podąża orszak azjatycki. A pchać platformę będą ojcowie w strojach wschodnich. Natomiast król afrykański Melchior na wielbłądzie. Jest to Baktrian, wielbłąd dwugarbny. Towarzyszy królowi afrykańskiemu, ale tak naprawdę pochodzi ze stepów Azji. Grube futro pozwala zwierzęciu zachować temperaturę ciała podczas zimnych, pustynnych nocy, a izoluje przed upałem w ciągu dnia. Tak więc wielbłądy nasze, warszawskie, nie marzną na orszaku. Żegnamy króla Azji, króla Melchiora. Zaraz za nim orszak europejski, flagowy Europy z dużą flagą, tablicowy Europy. Król europejski, który w tym roku też ma niesamowity pojazd. Jest to olbrzymia platforma przekształcona w warownię rzymską. Towarzyszą mu uczniowie z drugiej klasy szkoły podstawowej, szkoły Żagle, przebrani za rzymskich rycerzy.
W orszaku pójdą również. Podążali za gwiazdą betlejemską, która sprowadziła ich do Jezusa. Trzeba ogłaszać te cuda, kolędując. Nie zachowywać tego dla siebie. Jest jeszcze wielu, którzy nie usłyszeli o Jezusie. Dlatego chcemy w tym roku zwrócić szczególną uwagę na kolędy. Kolędować, rozkolędować całą Polskę, cały świat. Aby ci, co nie usłyszeli o Jezusie, dowiedzieli się o Nim, że On przyszedł w normalnej rodzinie. W rodzinie takiej jak każda z naszych rodzin. W rodzinie, gdzie opiekunem Jezusa był święty Józef. Gdzie mamą Jezusa była Maryja. Ale myślę, że ta mama miała podobne dylematy jak każda inna mama i podobne lęki. Chwała Bogu, dlatego była posłuszna. Chciałem tutaj też podziękować partnerom społecznym Orszaku Trzech Króli dwa tysiące dwadzieścia w Warszawie, do których należą Archidiecezja Warszawska, Diecezja Warszawsko-Praska, Szkoła Główna Straż Służby Pożarniczej, Zakon Maltański, Maltańska Służba Medyczna, Fundacja Dzieło Nowego Tysiąclecia, Stowarzyszenie Sternik.